Widzowie, dzisiaj możemy otwierać tylko same najlepsze skrzynie, które uda nam się znaleźć w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Dlatego w tym momencie już jesteśmy na miejscu i jak najszybciej musimy powiększyć naszą strefę na maksymalny poziom, żeby dostać się do najlepszych złotych oraz rubinowych skrzynek. Sajmon, dawaj tutaj ten węgiel, widzę, że ty już masz jakieś drewno i w tym momencie wbijamy sobie pierwszy poziom naszego ogniska.
I bum, Jerry, zobacz na to, powiększyła się ta mapa, tylko tu nie otworzymy żadnej skrzynki.
Właśnie, dobrze powiedziałeś, na tej mapie nie otworzymy jeszcze żadnej skrzynki, ponieważ mamy zbyt małą strefę. I nawet jeśli podejdę sobie do takiej skrzynki, to ona jest zbyt słaba, dlatego nie mogę jej otworzyć.
Dlatego, Jerry, wtedy ci powiększam strefę.
Wow, dobra, Sam właśnie powiększył na kolejny poziom. I na tej strefie jest szansa, że uda nam się znaleźć legendarną skrzynkę albo nawet rubinową, bo rubinowa może zrespić się dosłownie wszędzie. Więc szybciutko biegniemy sobie teraz do tej szopy, wskakujemy na górę i już widzę, że skrzynka jest na dole, ale niestety tylko taka drewniana, więc ona również jest zbyt słaba, tak samo jak ta, która jest w tym miejscu. Dlatego ja w tym momencie wracam do naszej bazy. Musimy zebrać węgiel, paliwo i drewno, żeby jeszcze troszkę powiększyć naszą strefę i dopiero wtedy otworzymy naszą pierwszą skrzynkę. Tak jak widzicie, mam już kolejny dzień, ale poza tym zdobyliśmy dosyć dużo węgla i nawet jedno paliwko. Wszystko wrzucamy teraz do ogniska, żeby oczywiście powiększyć naszą strefę jeszcze bardziej. I w tym momencie idziemy poszukać nasze pierwsze legendarne skrzynki, bo jeszcze nic niestety nie otworzyłem, nie mamy żadnej broni i taki oto właśnie woreczek, który ma tylko pięć miejsca. Dlatego jak na razie bardzo mi się to nie podoba. Jak tobie, Sajmon?
Jerry, mi też, dlatego liczę na to, że znajdziemy jakąś bazę kultystów i to będzie super skrzynka.
Ej, właśnie, bardzo dobry pomysł. Ja bym chciał najbardziej znaleźć rzeczywiście rubinową skrzynkę i mamy teraz bazę kultystów. A obok jest nawet niedźwiedź, ale przy nim są srebrne skrzynki, które również są zbyt słabe. My możemy dopiero otwierać te pozłacane, czyli legendarne. Dlatego wskakujemy do środka, otwieramy drzwi i co mamy w środku? To jest też tylko srebrna skrzynia. To jest normalnie jakaś masakra. Nie myślałem, że aż tak ciężko znaleźć skrzynkę. Dobra, Sajmon ma pierwszą skrzyneczkę. O to właśnie chodzi. Srebrno-złota skrzynka, czyli taka oto legendarna. Otwieramy sobie ją teraz. I jestem bardzo ciekawy, co my z tego dostajemy. Najlepsza siekiera w pierwszej skrzynce. Ej, jaka była na to szansa w ogóle?
Dlatego teraz ja, Jerry, otwieram i zobaczmy, proszę, coś dobrego.
Dobra, Sajmon, szybko otwieraj, bo kultysta właśnie do nas idzie. Co takiego dostałeś?
Yo, najlepsza latarka w tej grze, ile ma rząd?
Okej, dobra, latarka jest naprawdę bardzo fajna, ale może lepiej już stąd uciekajmy. Ja jeszcze szybko wbiegnę sobie do pokoju obok, otworzymy sobie te drzwi i tutaj mamy też tylko srebrną skrzynkę, więc niestety nie możemy otworzyć. Uciekamy teraz z tego miejsca i biegniemy dalej, żeby znaleźć kolejną bardzo fajną skrzyneczkę. Oraz Sajmon, pamiętaj, żeby zbierać paliwo, bo musimy naszą strefę powiększyć jeszcze bardziej, tak, żeby otwierać zaraz złote skrzynki. No i mam nadzieję, że gdzieś oczywiście będzie ta rubinowa. Przebiegliśmy dosłownie całą mapę naokoło i niestety ta strefa jest zbyt mała, dlatego oczywiście dorzucamy paliwo, dorzucamy węgiel i w tym momencie może powiększymy ją nawet na maksymalny poziom, albo niestety troszeczkę nam zabraknie, ale i tak jest naprawdę bardzo dobrze, Sajmon, bo teraz jak pójdziemy sobie gdzieś naprawdę bardzo daleko, to będziemy mogli zacząć otwierać nawet złote skrzynki.
Więc cały czas biegniemy do przodu, udało mi się znaleźć nawet takie bardzo fajne paliwko, żeby jeszcze szybciej powiększyć strefę. Są tu nawet niedźwiedzie i przy okazji troszeczkę jedzenia, ale tego nie szukamy, bo ja naprawdę chciałbym bardzo otworzyć swoją pierwszą złotą skrzynkę. I chyba właśnie widzę jakiś cmentarz, a w środku mamy, no niestety nie jest to złota skrzynia, ale jest to ta legendarna, tym razem druga już w tym odcineczku, dlatego otwieramy ją sobie i dostaniemy z niej apteczkę, która niestety nie jest najlepsza, ale za to dosłownie obok udało nam się znaleźć kolejny budynek kultystów. Sajmon, czy ty do mnie tutaj gdzieś biegniesz?
Tak, i otwieram tę skrzynkę i mam gigantyczny worek z niej.
Okej, masz gigantyczny worek, czyli naprawdę bardzo super item. Ja jestem tylko ciekawy, co znajdziemy w środku właśnie tej bazy kultystów kolejnej. Więc biegamy sobie teraz tutaj, skaczemy na górę i pierwszą skrzyneczką będzie taka oto pozłacana. No i proszę też bardzo, chciałbym dostać worek właśnie i to chciałem powiedzieć i woreczek jest właśnie w moich rękach. Poza tym podniesiemy sobie karabin, amunicję i wejdziemy jeszcze wyżej oczywiście, bo jestem ciekawy, co dalej na nas czeka. Zrobiło się troszeczkę ciemno, ale my nie będziemy na to zwracać uwagi. Tylko wbiegniemy sobie właśnie na daszek. Ej, Sajmon, musisz mi pomóc, zobacz, co się dzieje! Bum w główeczkę!
Bum, który dostał ode mnie!
Ode mnie tak samo, jeszcze tutaj z mojego pistoleciku kolejna skrzynka. Gdzie są te złote skrzynki w ogóle? Chyba serio, trzeba powiększyć strefę na maksymalny poziom, bo ja mam teraz kolejny worek. I jeszcze nigdzie nie widziałem żadnej złotej skrzynki, ale wydaje mi się, że jedną gdzieś chyba tutaj ominęliśmy. No i właśnie, no bo dokładnie w tym miejscu. No i z ostatniej skrzynki dostaliśmy kolejny worek. Znowu wróciliśmy do bazy, postawiliśmy mapę i sami zobaczcie, że przeszliśmy prawie cały teren naokoło, żeby znaleźć oczywiście wszystkie skrzynki. No ale teraz została nam ostatnia rzecz, czyli powiększenie strefy na poziom maksymalny. I poza tym, że odblokowaliśmy dosłownie wszystkie skrzynki na mapie, to musimy znaleźć również stronghold, tak żeby na pewno otworzyć chociaż jedną rubinową skrzynkę. Ale mam nadzieję, że uda nam się znaleźć ich troszeczkę więcej niż jedną, więc zaraz biegniemy na misję, może gdzieś w prawą stronę i otwieramy wszystkie skrzynki po drodze. Właśnie dobiegamy na sam koniec mapy i Sajmon, chyba otworzymy pierwszą złotą skrzyneczkę. Zobacz, mamy tutaj kościół. No i zawsze jest tutaj oczywiście taka oto skrzynka. Czekajcie, czy ja mogę to w ogóle otworzyć w taki sposób, że oni mnie przypadkiem nie zaatakowali? Dobra, już prawie to otworzyłem. I...
Ja ich wezmę na siebie!
No nie, i zablokowałeś mi to, muszę jeszcze raz teraz. Więc otwieramy i proszę, żeby to było coś dobrego. Plan obrony może być, ale za to obok mamy kolejną skrzyneczkę, co jest?
E? No właśnie, Jerry, co jest?
Okej, to może najpierw szybciutko ich wszystkich rozwalimy, tylko czekaj, muszę przeładować ten karabin, bo szybciutko dostajesz.
Ej, Jerry, bo...
Jak to, czemu ty zginąłeś, Sajmon? No nie wierzę w to, ledwo dobyliśmy, a ty już oczywiście musiałeś zginąć, ale jakoś sobie oczywiście z nimi poradzę, mam najlepszą siekierkę. Sajmon został już uratowany, pozbieraj swoje temki, ja otwieram kolejną skrzynkę. I poza tym, że wszędzie naokoło nas są teraz złote skrzynki, to chciałbym właśnie dostać rubinową, bo bardzo chciałbym zdobyć shotguna albo może jakąś piłę motorową, a to są najlepsze itemki z całej gry, które dropią tylko i wyłącznie w tych skrzynkach. I poza tym wpadłem jeszcze na jeden bardzo ciekawy pomysł, żeby znaleźć jaskinię z niedźwiedziami na samym końcu mapy, bo jest tam duża szansa na rubinową skrzynię. Ej, czekaj, czy my tu wcześniej byliśmy? Muszę sprawdzić mapę. I tego miejsca niestety jeszcze nie odwiedziliśmy, więc niedźwiedziu, lepiej mnie zostaw. Ja chcę tylko oczywiście wejść do góry, bo mamy kolejną bazę kultystów, ale tym razem są tu same złote skrzynki.
A w pierwszej dostaliśmy tylko plan obrony. Ej, Sajmon, ty otwierasz w ogóle te skrzynki razem ze mną?
Czy ja dopiero tu wchodzę, sekunda, bo tam dużo niedźwiedzi było.
Ej, patrz, teraz to możemy normalnie wskoczyć chyba przez okno. Dobra, troszkę za wysoko wskoczyłem. I z tego co widziałem, to w tej szopie chyba też mamy złotą skrzynkę. Po drabinie do góry, dobra, niedźwiedziu, proszę nie atakuj mnie, ja tylko chcę tą skrzynkę. I ja już sam nie wiem, ile łącznie otworzyłem skrzynek, ale koniecznie napiszcie, ile skrzynek łącznie otworzę w tym odcinku, bo szczerze to jestem tego bardzo ciekawy. Mamy już kolejny dzień. W tamtej bazie kultystów otworzyłem jeszcze dwie złote skrzynki. Z jednej dostałem taką oto latarkę, a tutaj mamy taką zwykłą legendarną, dzięki której pewnie worek dostaniemy. Ej, dobra, to jest fajne, żelazne ciało, tego nie miałem, a w sumie bardzo mi się przyda, będzie trudniej mnie zabić. I w tym momencie wbiegamy znowu na sam koniec mapy, bo musimy znaleźć jaskinię z niedźwiedziami, tak, żeby może chociaż tam znaleźć tą rubinową skrzynkę. A jeśli nam się nie uda, to pobiegniemy zaraz po prostu na Stronghold, bo póki co nie widzę tutaj żadnego budynku. Mamy taki, oto czemu to jest worek tylko zwykły? Nawet skrzynka się w tym miejscu nie zrespiła, co jest dosyć dziwne. I Sajmon, idziesz teraz ze mną, jak tam ci idzie szukanie? Dobra, on jest za mną dosłownie, czemu ci nie atakuje?
Czy nie tylko ja, jeszcze trzydzieści dziewięć niedźwiedzi!
Dobra, uważaj na te niedźwiedzie, jesteśmy coraz bliżej, tak mi się wydaje. No i tak jak widzicie, wreszcie udało nam się znaleźć tą jaskinię. Obok mamy jeszcze kolejny kościół, więc powolutku, po cichutku sobie tutaj podejdziemy, tak żeby tylko otworzyć skrzynkę. I jak zrobimy to w taki sposób, to nikt nawet do nas nie podejdzie. Plan obrony, tak oczywiście chętnie go sobie zabiorę. Bandaży mam bardzo dużo, więc są mi do niczego potrzebne. I Sajmon, musimy się pozbyć wszystkich tych niedźwiedzi, a sam widzisz, ile ich tutaj jest!
Właśnie, ale ja dropłem coś takiego!
Co ty niby dropeć? Chodź do mnie, zaraz mi to pokażesz. Mi teraz trzy niedźwiedzie, cztery jednak atakują. Ej, ja tego nie przeżyję, jak tak dalej pójdzie.
O!
Pięć niedźwiedzi za mną biegnie, nawet sześć!
Dobra, który wziąłem kilku na siebie już!
No właśnie widzę, dobrze mi pomagasz. Wszystkich musimy teraz rozwalić jak najszybciej.
Żeby jeden niedźwiedź leży!
Nie no, naprawdę świetnie mi pomogłeś, Sajmon. Strzeliłeś jeden raz i od razu nie żyjesz z tego co widzę, więc teraz muszę sam wszystkich pokonać, to będzie bardzo trudne. Udało mi się pokonać już jakieś trzy niedźwiedzie, ale teraz po cichutku podejdziemy sobie zabrać Sajmona, no bo muszę cię jakoś uleczyć, inaczej to ja sobie z nimi nie poradzę. Okej, już mnie ktoś atakuje, ej, czekaj, czemu ja cię podnieść nie mogłem?
No nie wiem, weź mi podnieś i ulecz!
No staram się, dobra, przychodzimy, nie mogę cię podnieść, nie da się w ogóle tego zrobić, a ja zaraz zginę, jak zrobię to jeszcze raz. Na szczęście Sajmon został już uratowany, a nam zostały ostatnie dwa niedźwiedzie do pokonania, więc chciałbyś do niego może strzelić z tej swojej super broni cyborga?
Pewnie, że właśnie już raz dostał i teraz uwaga, zwykły karabinek!
Ten pokonany, dawaj jeszcze teraz tego drugiego, bo ten smyczy nie ma, ale właśnie ostatnio stał na samej górze. I jak go pokonamy, to wreszcie będziemy mogli wejść do środka i zdobyć jakąś skrzynkę. Dobra, Sajmon, to ty się zajmij tym niedźwiedziem, co się teraz dzieje, co się teraz dzieje, dobra, wpuścimy, tu otwieramy drzwi i dzięki temu mamy wreszcie rubinową skrzynkę, udało nam się ją zdobyć. Ej, serio, to było niesamowicie ciężkie, ale spokojnie, to jest dopiero pierwsza rubinowa skrzynia, otworzę na pewno jeszcze drugą i może nawet trzecią. Więc Sajmon, czy chciałbyś może do mnie tutaj przyjść teraz?
Pewnie, że tylko mam kolegów!
Co się dzieje? Dobra, strzelaj z tej broni swojej! Znowu schodzimy na dół i teraz trzy, dwa, jeden, Otwieramy tą skrzynię, błagam, żeby mi tu poleciała jakaś siekiera. Sajmon, co się teraz z tobą stało? Czemu ty leżysz na ziemi w ogóle?
Jerry, co ci dropło?
On już zginął normalnie jakieś tysiąc razy w tym odcinku, mam cię już powoli dość, weź się stąd wynoś w ogóle, ja mam teraz najlepszą kratę, taki oto diamencik. I pójdziemy sobie w tym momencie do Strongholdu, żeby otworzyć kolejną rubinową skrzynię, ale serio, z tą to już normalnie nie wiem, co mam robić. Zabierzemy sobie jeszcze takie oto dziecko.
Jerry, uleczysz?
Tak, Sajmon, pewnie uleczę cię, został mi dosłownie ostatni bandaż, specjalnie tylko i wyłącznie po to, żeby ci pomóc oczywiście wstać z ziemi. I na szczęście pamiętam, że obok mamy kościół, nawet taki klejnot udało mi się znaleźć. A w kościele jest oczywiście kilka bandaży, tylko musimy się najpierw pozbyć tych kultystów, więc szybko ich wyczyścimy, pozbieram bandaże i zaraz biegniemy sobie do Strongholdu. Widzowie, szukaliśmy Stronghold i przebiegliśmy naprawdę praktycznie całą mapę naokoło, ale poza tym podejdę sobie teraz tutaj, Sajmon, zobacz, co jeszcze udało mi się znaleźć!
Jerry, to jest serio rubinowa skrzynka?
Tak, to jest druga, a potem otworzymy jeszcze trzecią w Strongholdzie. To jest jakiś rekord normalnie, więc Sajmon, teraz trzy, dwa, jeden, otwieramy sobie tą skrzynkę oczywiście. I tym razem proszę tą shotgun, co to teraz będzie? Piła, to jest łańcuchowa, taka mi się też naprawdę bardzo podoba. Kryształek sobie zabiorę. Co ty masz, karabin teraz zwykły z tego?
Tak, Jerry!
Ej, to jest chyba najgorszy możliwy drop, jaki tylko dało się dostać z tej skrzynki. A ja nie dość, że mam już taką kamizelkę, to mam w dodatku piłę. I jak wcześniej szedłem sobie tą drogą, to udało mi się znaleźć jeszcze jedną bazę kultystów, bo sami zobaczcie, że taki teren jest lawowy, taki malutki bardzo. A my sobie jeszcze pójdziemy dokładnie do tego miejsca. Widzę dwie złote skrzynki, zobaczymy jeszcze, co będzie w środku, bo jedna skrzynka jest ukryta oczywiście. Tylko najpierw trzeba się pozbyć każdego kultysty, a jest ich tutaj oczywiście dosyć dużo. Więc naprawdę bardzo chciałbym zdobyć shotguna, bo dzięki temu będę mógł zniszczyć każdego dosłownie na jednego hita. Sajmon, uważaj tego niedźwiedzia znowu! Pokonaliśmy już chyba wszystkich. Zaraz będzie noc, zjemy sobie tego torcika i proszę, żeby jeszcze tutaj na samym końcu po tych drzwiach będzie. No niestety nic tu nie będzie, mamy zwykły karabin. I mogę wiedzieć, czemu tak szybko biegłeś teraz? Co to było, Sajmon?
O, Jerry, bo jest taki serio mega szybki!
Ej, co się z tobą dzieje? Dobra, to było w sumie dosyć fajne. Wyjdziemy sobie jeszcze na górę i zanim pójdziemy do Strongholdu, otworzymy jeszcze złote dwie ostatnie skrzyneczki. I pamiętajcie, widzowie, żeby łącznie policzyć, ile dzisiaj otworzymy. Mamy diament nawet, czyli naprawdę bardzo się opłacało to otworzyć. Kolejna siekierka jest mi do niczego nie potrzebna. Wskakuję sobie jeszcze po tą skrzynkę. I tym razem dostaniemy jeszcze jedną siekierę, więc ja mam już tego wszystkiego dość. Pójdziemy sobie tylko otworzyć jeszcze ostatnią rubinową skrzynię. I jak dostanę z niej shotguna, to będzie naprawdę maksymalny możliwy drop. Właśnie jesteśmy na miejscu, otwieramy drzwi i dawaj, Sajmon, wszystkich. Ej, czy o, mi teraz trzymali, czy mogę was w ogóle z piły zniszczyć? Raz, dwa, trzy, okej, dobra, Sajmon chyba zniszczył troszeczkę szybciej. A moją jedyną bronią jest ten oto Rajgat, którego oczywiście bardzo lubię, bo zadaje fajne obrażenia i zadaje te obrażenia dosyć szybko. Więc tak jak widzicie, pierwsze piętro pokonane bardzo, bardzo szybciutko. Już jesteśmy na kolejnym, ja chcę tylko rubinową skrzynkę, no i właśnie! Sajmon, mam jeszcze diamentową skrzynię u góry.
No właśnie, to Jerry szybko pokonaj, bo chcę już to otworzyć!
No właśnie, już ich pokonuję, troszeczkę o tej skrzynce zapomniałem, za bardzo się tymi Nowymi, bo jest ich bardzo dużo dzisiaj. Dlatego my ich teraz szybko pokonamy i zaraz widzimy się na górze. Więc już otwieramy kolejne drzwi. Sami zobaczcie, co jest tam na samym końcu. W sumie tej skrzynki nie widać, bo jakieś krzaki mi ją zasłaniają. Ale zostało już ostatnich kilka kultystów i wreszcie będziemy mogli to otworzyć. To już był chyba ostatni strzał, no i już jesteśmy na miejscu. Zabierzemy sobie te itemki, jakiś kryształ, no i oczywiście rubinowa skrzyneczka. Sajmon, zapraszam cię. Może wreszcie dostaniesz coś dobrego. Więc uwaga, trzy, dwa, jeden, otwieramy tą skrzyneczkę. I proszę, żeby tutaj był shotgun. Tak na sam koniec mamy piłę. To jest bardzo dobra rzecz. A Sajmon, co ty dostałeś?
Jerry, plan obrony, nie chcę w to już.
Ej, dobra, jakie ty słabe rzeczy normalnie dostajesz. Masz chociaż taką piłę, bo już jedną mam, Sajmon. I pamiętaj, że mam jeszcze oczywiście skrzynkę z diamentami, którą również bardzo warto otworzyć, bo zawsze dostaniemy z niej chyba z pięć diamentów. Więc skoro już wszystko mamy, to teraz wrócimy jeszcze na chwilkę do naszej bazy i podsumujemy wszystkie itemki, które udało nam się zdobyć z najlepszych skrzynek w tej grze. Wyrzuciliśmy właśnie wszystkie rzeczy i sami zobaczcie, ile tego jest. Najlepsze latarki, najlepsze piły. Tutaj mamy jeszcze ten Morning Star, czyli naprawdę bardzo fajny kijek do uderzania. Nie wiem w sumie nawet, jak to nazwać. Prawie dwa pełne klejnoty lasu, które również są niesamowicie ciężkie do zdobycia. Całkiem dużo planów obrony. Ja mam jeszcze na sobie najlepszą kamizelkę w grze, więc wydaje mi się, że te najlepsze skrzynki dały nam naprawdę najlepsze rzeczy. Więc widzowie, jeśli taki odcinek wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!